W związku z zaplanowanym uruchomieniem aplikacji mobilnej na telefon miasta Legionowo, postanowiliśmy zapytać się mieszkańców, jakie jest ich zdanie w tym temacie. To czy pobrałbyś taką aplikację w momencie, jak ona powstanie?
No, na pewno.
Czy masz jakieś sugestie, jeśli chodzi o funkcje i możliwości, jakie mogłyby się pojawić?
Myślę, że może być rozkład autobusów na przykład, albo jeszcze pociągów do Warszawy, albo w jakieś inne strony.
A twoi rówieśnicy, myślisz, że byliby zainteresowani?
Myślę, że raczej tak, na pewno bym ją polecił. A tak to w sumie nie wiem, ale na pewno bym pobrał.
A jak oceniasz pomysł w ogóle, inicjatywę?
Bardzo fajny, bardzo mi się podoba.
Czy uważa pani, że to jest dobry pomysł?
Uważam, że nawet i konieczne jest, bo dużo ludzi z tego by korzystało.
A czy jakieś pani sugestie co do takich możliwości jakieś mogą pojawić?
Wie pani, no trudno mi jest w tej chwili coś powiedzieć, także, ale takie jakby było u nas w Legionowie, to jest to potrzebne, bo muszę pani powiedzieć, to rozwiniemy się z tym, tak? Wiadoma rzecz, czy młodsi, tym bardziej, ale i starszym ludziom jest to potrzebne. Także bardzo chętnie ja bym z tego korzystała.
Pani co, ja myślę, że to jest świetny pomysł, dlatego że wiele aplikacji ułatwia ludziom życie, poruszanie się, zwiedzanie i w ogóle, a dla Legionowa to jest tym bardziej, bo tu mieszka, przyznam szczerze, chyba najwięcej ludzi w Polsce, jak czytałam o Legionowie i ciągle przybywają, ciągle to miasto się rozwija, także ja jestem za i życzę powodzenia.
A jaka funkcja ułatwiłaby pani życie w takiej aplikacji?
Wie pani, ja mam niektóre aplikacje komunikacyjne nawet, które mi bardzo ułatwiają tutaj komunikację, przyjeżdżanie i tak dalej. Ja mieszkam w Jabłonnej niedaleko, ale troszkę narzekam na to, że nie ma tak więcej komunikacji, nawet takiej może bezpłatnej, nawet chociażby do Jabłonnej, gdzie jest bardzo blisko, bo to jest 2,5 czy tam 3 kilometry, tak? A tutaj się poruszają. Ale wszelkie aplikacje, które wchodzą w życie, które ułatwiają dla młodzieży przede wszystkim, nie dla uczniów, to są bardzo korzystne, wszyscy korzystamy i no, jestem za tym, żeby jakieś pomysły były na nowe aplikacje.
Sam zamysł powstania aplikacji dla miasta uważacie, że jest w porządku?
Tak.
Tak, myślimy, że przyda się.
Przyda się mieszkańcom.
I jakie takie funkcje na przykład są przydatne?
No, będzie łatwiej na przykład się dowiedzieć, gdzie co, jak jedzie. To też się przyda, bo czasami no
Na przykład, nie wiem, rozkład autobusu w jednym miejscu, nie jakiejś aplikacji wszystkich byłby prostszy.
będzie szybciej na pewno takie sprawdzanie.
Czyli dla was jako młodych osób to jest ruch jak najbardziej na czasie.
Tak. Dobra inwestycja, może no zdanie ludzi, może coś się tu zmieni, więcej rzeczy powstanie i no na pewno inicjatywa ludzi pomoże Legionowie po prostu, nie wiem, jak to się odmawia. <laughs> Przepraszam.
Czy dla ciebie jako młodego człowieka to jest taki modernistyczny ruch?
No, bo to ma być aplikacja, tak? No to jeżeli jest internet, jest telefon, no to tak, uważam, że to jest dobre, no.
A myślisz, że starsze osoby też będą korzystać?
Uważam, że to zależy od osoby, ale też młodsze pokolenie może pokazywać dziadkom takie rzeczy i będzie to też w porządku, no.
A dla ciebie jaka funkcja byłaby przydatna?
Jaka funkcja? No na pewno jakieś głosowanie, żeby ludzie po prostu się udzielali więcej i no, skierowane do ludzi, a nie żeby to było jakieś niesprawiedliwe i jedna osoba o tym decydowała.
Uważa pan, że to jest dobry pomysł?
No, każdy nowy, dobry pomysł jest skazany, <laughs> także.
A myśli pan, że starsi ludzie będą korzystać?
No, starsi troszeczkę mają większe problemy z aplikacjami, ale niemniej jednak jeszcze tam.
Zawsze się mogą zgłosić do młodszych. A ma pan na przykład jakieś sugestie, co by się w takiej aplikacji mogło znaleźć?
Znaczy pani, no w tej chwili pani mi zaskoczyła, że coś takiego powstaje, także no trudno mi w tej chwili się wypowiedzieć na ten temat. Zobaczymy.
Aplikacja ogólnie tak, ale to zależy, jaka będzie wyglądała ta aplikacja.
Na przykład jest w Serocku. W Serocku można zgłaszać różne usterki, są też ścieżki rowerowe oznaczone i takie miejsca turystyczne. Może masz na przykład jakąś sugestię, co by się mogło pojawić?
Raczej nie, bo wszystko, co potrzeba, to jest.
Okej, a jeżeli się pojawi, to pobierzecie, czy raczej jesteście niechętni?
Pobierzemy, pobierzemy.
Okej, a będziecie namawiać na przykład starsze osoby, żeby taką aplikację pobrały? To może jakoś pomóc?
No, niektóre starsze osoby nie przyjmą tego do siebie, ale obstawiam, że tak, że niektóre osoby się podejmą tego.